Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Policjanci wyjaśniają pod nadzorem prokuratora okoliczności wypadku drogowego, do którego doszło w poniedziałek. W wyniku zdarzenia śmierć na miejscu poniosła 38-letnia kobieta, która poruszała się po drodze pieszo. Około godziny 5:30 dyżurny otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu drogowym zaistniałym we Włocławku na drodze krajowej nr 62 w rejonie skrzyżowania ulicy Płockiej z ulicą Graniczną. Wstępne ustalenia policjantów wskazują, że doszło tam do potrącenia 38-letniej pieszej przez pojazd osobowy marki Opel jadący od strony Modzerowa. Niestety w wyniku zdarzenia piesza poniosła śmierć na miejscu. Policjanci ustalili, że 65-letnia kierująca pojazdem była trzeźwa. Funkcjonariusze pracowali na miejscu zdarzenia pod nadzorem prokuratora i przy udziale biegłego z zakresu wypadków drogowych. Dokładne okoliczności tej tragedii wyjaśni prowadzone śledztwo. Policjanci z zespołu do walki z przestępczością gospodarczą Bielskiej Komendy przy współpracy z funkcjonariuszami Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku ustalili, że na targowisku miejskim w Bielsku Podlaskim sprzedawana jest podrobiona odzież. Policjanci w czasie przeszukania stoiska 48-letniej kobiety znaleźli przygotowane do sprzedaży ubrania z zastrzeżonymi znakami towarowymi. W większości były to koszulki, bluzy, spodnie oraz kurtki. Mundurowi zabezpieczyli ponad 130 sztuk odzieży. Obywatelka Rumunii została zatrzymana i trafiła do aresztu. Kobieta usłyszała zarzut obrotu towarem oznaczonym podrobionymi znakami towarowymi. Ustawa Prawo własności przemysłowej przewiduje za to karę do 2 lat pozbawienia wolności. 45-letni bydgoszczanin odpowie za kradzież, kradzież z włamaniem oraz zniszczenie mienia o łącznej wartości ponad 8 tysięcy złotych. Musi się liczyć z wyższym wymiarem kary, gdyż odpowie za nie w recydywie. Podczas zatrzymania policjanci ujawnili przy nim również narkotyki. Mężczyznę czeka sprawa w sądzie. Grozi mu kara do 15 lat pozbawienia wolności. W miniony czwartek 12 października 2023 roku policjanci z bydgoskiego Śródmieścia otrzymali zgłoszenie dotyczące włamania do mieszkania. Chwilę później zatrzymali bydgoszczanina, który odpowiada za ten czyn. Jak się okazuje, 45-latek odpowie również za kradzież radia z pojazdu oraz uszkodzenie mienia.
Katalog jego zarzutów zamyka posiadanie narkotyków. Ze zgłoszenia wynikało, że mężczyzna wybił szybę w oknie i wszedł do lokalu, skąd ukradł sprzęt komputerowy oraz gotówkę. Spowodował w ten sposób straty na ponad 6 tysięcy złotych. Podczas włamania uszkodził również panele podłogowe i drzwi od jednego z pomieszczeń, powodując straty na kolejne 2000 złotych. Okazało się, że na tym nie poprzestał. W toku wykonywanych czynności policjanci ustalili, że w tym samym dniu dopuścił się jeszcze jednego przestępstwa. Z samochodu zaparkowanego na jednym z parkingów w Osielsku ukradł radio oraz inny sprzęt do diagnostyki pojazdów warte niecałe 2000 złotych. To jednak nie wszystko. Bydgoszczanin będzie musiał wytłumaczyć się jeszcze przed prokuratorem z posiadania działki narkotyków, które policjanci ujawnili podczas zatrzymania mężczyzny w miejscu jego zamieszkania. 45-latek usłyszał 3 zarzuty w recydywie dotyczące kradzieży, kradzieży z włamaniem oraz uszkodzenia mienia. Czwarty z nich to posiadanie substancji odurzających. Grozi mu kara do 15 lat pozbawienia wolności. Policjanci zatrzymali kobietę i dwóch mężczyzn podejrzanych o rozbój. Sprawcy brutalnie pobili swoją ofiarę i zostawili ją przy ulicy. Na wniosek policjantów prowadzących sprawę oraz prokuratury sąd zastosował wobec sprawców tymczasowy areszt na okres 3 miesięcy. Za to przestępstwo zatrzymanym grozi do 12 lat pozbawienia wolności. 19 czerwca, tuż po północy, dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie odebrał zgłoszenie o zakrwawionym mężczyźnie leżącym przy ulicy w jednej z miejscowości na terenie gminy Kościerzyna. Natychmiast w to miejsce wysłał policjantów, którzy zabezpieczyli miejsce zdarzenia. Wstępnie mundurowi ustalili, że 25-letnia mieszkanka powiatu kościerskiego wiozła samochodem 28-latka. W pewnym momencie zjechała z ulicy i wjechała w drogę gruntową, gdzie się zatrzymała. Następnie do pojazdu podeszło dwóch mężczyzn, którzy brutalnie pobili 28-latka, kopali go, a także użyli metalowej rurki. Następnie sprawcy zabrali poszkodowanemu telefon komórkowy oraz pieniądze w kwocie ponad 7000 złotych i uciekli. 28-latek z ciężkimi obrażeniami trafił do kościerskiego szpitala. Policjanci od razu zajęli się tą sprawą. Wprowadzono blokady na drogach i ogłoszono komunikaty. W wyniku pracy policjantów 20 czerwca w Koszalinie mundurowi zatrzymali 25-letnią kobietę i 29-letniego mężczyznę, mieszkańców powiatu kościerskiego. W ubiegłym tygodniu policjanci zatrzymali drugiego z mężczyzn, 34-latka, biorącego udział w tym napadzie. Zebrany materiał dowodowy pozwolił przedstawić mężczyźnie zarzut rozboju. Na wniosek policjantów prowadzących sprawę oraz prokuratury sąd zdecydował o tymczasowym areszcie podejrzanych na okres 3 miesięcy. Sprawcom za to, co zrobili, grozi do 12 lat pozbawienia wolności.
W piątek policjanci z Rumi zatrzymali 27-latkę, która wykorzystując metodę na policjanta wyłudziła od dwójki seniorów z Rumi i Wejherowa ponad 83 tysiące złotych. Oszustce grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Policjanci otrzymali dwa zgłoszenia o oszustwach metodą na policjanta. Jak ustalili mundurowi, do pierwszego z nich doszło 12 października około godziny 13 w Rumi, gdzie seniorka odebrała telefon od kobiety podającej się za policjantkę z informacją, że wnuczka spowodowała wypadek drogowy, w którym ranna została kobieta w ciąży i że są potrzebne pieniądze. Kolejny telefon od oszustki otrzymał senior w Wejherowie około godziny 14. W tym przypadku oszustka przekonała seniora, że jest jego córką i że spowodowała wypadek drogowy, dlatego teraz potrzebuje pieniędzy. W obu przypadkach seniorzy zebrali swoje oszczędności i włożyli do kopert. Następnie w Wejherowie oszustka, podając się za adwokata spod drzwi seniora, odebrała kopertę z pieniędzmi, potem w ciągu tej samej godziny odebrała pieniądze od seniorki w Rumi, również mówiąc, że jest adwokatem. Seniorzy łącznie stracili ponad 83 tysiące złotych. Po krótkim czasie seniorzy zorientowali się, że zostali oszukani i natychmiast powiadomili policjantów. Sprawą zajęli się kryminalni z Rumi, którzy następnego dnia na terenie Szczecina zatrzymali 27-latkę oraz odzyskali około 11 tysięcy złotych. Kobieta została doprowadzona do policyjnego aresztu w Wejherowie. Śledczy przesłuchali 27-latkę i przedstawili jej zarzuty. W sobotę sąd tymczasowo aresztował kobietę na okres 3 miesięcy. Za przestępstwo oszustwa grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Wszczynał awantury domowe, wyzywał i groził zabójstwem. 51-latek za znęcanie nad żoną został zatrzymany przez włodawskich policjantów i tymczasowo aresztowany przez sąd. Za znęcanie się nad rodziną kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności do lat 5. Aresztowany mężczyzna to kolejna osoba, wobec której sąd zastosował najsurowszy ze środków zapobiegawczych. W ubiegły czwartek do włodawskiej komendy zadzwoniła kobieta, która poinformowała o awanturującym się mężu. Tego wieczoru mężczyzna miał stawać się coraz bardziej nieobliczalny. Policjanci, którzy przybyli na miejsce, ustalili, że mieszkaniec gminy Hańsk, znajdując się pod działaniem alkoholu, wszczął awanturę ze swoją 46-letnią żoną. Mężczyzna wyzywał ją słowami wulgarnymi, popychał oraz próbował uderzyć. W związku z tym 51-latek został zatrzymany przez policjantów i doprowadzony do prokuratury rejonowej we Włodawie. Po przesłuchaniu prokurator wystosował do sądu wniosek o zastosowanie wobec niego tymczasowego aresztowania. Z materiałów sprawy wynika, że agresor miał zachowywać się tak od kilkunastu lat. Przez ten czas, znajdując się pod działaniem alkoholu, wszczynał awantury, wyzywał żonę słowami wulgarnymi, groził zabójstwem, a ponadto ją szarpał i popychał.
Sąd przychylił się do wniosku i zastosował wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Wczoraj mężczyzna został przewieziony do zakładu karnego. Za znęcanie się nad rodziną kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności do lat 5. Najbliższe 3 miesiące spędzi w areszcie 44-latek, podejrzany o posiadanie znacznej ilości środków odurzających. Jasielscy kryminalni we współpracy z policjantami z Krosna zabezpieczyli u niego blisko 5,5 kg narkotyków oraz broń palną i amunicję. Mieszkaniec powiatu krośnieńskiego usłyszał już zarzuty. Wspólne działania, które w ubiegłym tygodniu przeprowadzili kryminalni z Komendy Powiatowej Policji w Jaśle oraz Komendy Miejskiej Policji w Krośnie, zaowocowały przejęciem znacznej ilości środków odurzających. Funkcjonariusze zabezpieczyli blisko 5,5 kg suszu konopi indyjskich oraz 7 krzewów tej rośliny. Podczas przeszukania w miejscu zamieszkania mężczyzny policjanci znaleźli broń palną i amunicję. 44-letni mieszkaniec powiatu krośnieńskiego został zatrzymany. Mężczyzna usłyszał zarzut posiadania znacznej ilości środków odurzających, nielegalnej uprawy ziela konopi indyjskich, posiadania przyrządów służących do niedozwolonego wytwarzania, przetwarzania lub przerobu środków odurzających oraz zarzut nielegalnego posiadania broni palnej i amunicji. 44-latek przyznał się do zarzucanych mu czynów. Sąd rejonowy w Krośnie zadecydował o zastosowaniu wobec niego tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Policjanci zlikwidowali dziuplę samochodową, w której odnaleźli dwa skradzione w Niemczech samochody marki Hyundai i Toyota. Zabezpieczyli też dodatkowo pojazd należący do podejrzanego, gdyż najprawdopodobniej również pochodzi z przestępstwa. Zatrzymano dwie osoby, z których 54-letni mężczyzna usłyszał zarzuty paserstwa i decyzją ostrołęckiej prokuratury został objęty policyjnym dozorem. Policjanci grupy operacyjnej Kobra we współpracy ze stołecznymi funkcjonariuszami Wydziału do Walki z Przestępczością Samochodową, Wydziału do Zwalczania Zorganizowanej Przestępczości Kryminalnej Zarządu w Warszawie CBŚP oraz policjantami Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce przeprowadzili działania na jednej z posesji w powiecie ostrołęckim. Z posiadanych informacji operacyjnych wynikało, że może znajdować się tam dziupla samochodowa, do której miały trafić dwa skradzione w Niemczech samochody. Chodziło o Hyundai'a wartego 196 tysięcy złotych i Toyotę o wartości 110 tysięcy złotych. Funkcjonariusze pojawili się na miejscu w momencie, kiedy w garażu dwóch mężczyzn demontowało Toyotę. Samochód miał już zdjęte drzwi oraz brakowało wyposażenia we wnętrzu auta. Tablice rejestracyjne, które widniały na Toyocie, miały widoczne ślady podrabiania i przerabiania. W trakcie dalszych czynności na terenie posesji policjanci odnaleźli też Hyundai'a, on również posiadał podrobione tablice rejestracyjne.
Oba samochody, jak wcześniej ustalili funkcjonariusze, zostały skradzione na terenie Niemiec. 54-latek i jego kolega zostali zatrzymani. Policjanci zabezpieczyli jeszcze jedno auto, które należało do jednego z zatrzymanych mężczyzn. W wyniku weryfikacji legalności pochodzenia samochodu okazało się, że widoczne są liczne ingerencje mechaniczne, między innymi w pola numeryczne. Auto zostanie poddane dokładnym badaniom mechanoskopijnym, istnieje bowiem uzasadnione podejrzenie, że pochodzi z przestępstwa, a zostało zalegalizowane. Technik kryminalistyki wspólnie z policjantami dochodzeniowo-śledczymi z Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce przeprowadzili na miejscu realizacji szczegółowe oględziny. W dalszej kolejności śledczy z Ostrołęki na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego przedstawili 54-latkowi zarzuty paserstwa. Decyzją prokuratury rejonowej w Ostrołęce podejrzany został objęty policyjnym dozorem. We wtorek w suwalskim mieszkaniu na ulicy Bydgoskiej odkryto ciało 53-letniej kobiety z widocznymi ranami. Kobieta miała ranę postrzałową głowy. Policja, choć potwierdziła fakt znalezienia zwłok, nie udzieliła oficjalnych informacji na temat przyczyny śmierci. Tomasz Krupa, rzecznik prasowy Podlaskiej Policji, w rozmowie z dziennikarzami powiedział: Na chwilę obecną są to jedyne informacje, jakie mogę udzielić w tej sprawie. Prokuratura potwierdziła, że śledztwo prowadzone jest w kierunku zabójstwa, ale nie ujawniła dokładnej przyczyny zgonu 53-latki. Z niepotwierdzonych źródeł wynika, że ciało kobiety zostało odnalezione w łazience pod prysznicem, a poszukiwany jest mąż zmarłej. Dziennikarze podają, że para miała w planach rozwód. Interesujący jest fakt, że podobny scenariusz wydarzeń miał miejsce kilka miesięcy wcześniej, w sierpniu tego roku, w Sandomierzu. Po zgłoszeniu odgłosów strzałów w jednym z bloków na ulicy Mickiewicza, policja odnalazła 48-latkę z raną postrzałową. Kobieta została przewieziona do szpitala w ciężkim stanie. Podejrzany, były mąż kobiety, został znaleziony martwy w innym mieszkaniu w tym samym dniu, prawdopodobnie po samobójstwie. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.